Ładnie wyszedł, chyba nie spóźnił tego skoku, leć góra, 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 góra.
Jest, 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 jak on to zrobił, proszę Państwa! Nawet tym niedowiarkom mówimy, udało się!
No i mamy złoto, proszę Państwa. Nie wyszło przed tygodniem, ale tym razem jest zwycięstwo i pierwszy medal na tych igrzyskach. Krzysztof Ziemiec, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. Kamil Stoch na dużej skoczni w Pjongczangu był dziś bezkonkurencyjny. Wygrał i to w pięknym stylu. To, co działo się na miejscu, obserwował dla nas Marcin Tulicki. Marcinie, emocje były ogromne, no bo najwyższe miejsce na podium wcale nie było takie pewne i to do samego końca.
Rzeczywiście te ogromne emocje towarzyszyły nam tutaj do samego końca, no bo w przypadku tego konkursu nie tylko odległość, ale również punktacje sędziów były kluczowe i decydujące, no ale w końcu udało się. Kamil Stoch mistrzem olimpijskim, mamy ten pierwszy upragniony medal, ależ to była feta, ależ to była radość na trybunach, dodajmy, że biało-czerwonych trybunach. No i choć tutaj na miejscu jest teraz godzina 3:30 nad ranem, to ja jestem o tym przekonany, że polscy kibice wciąż świętują ten sukces. Szał na trybunach, a także w loży komentatorskiej.
Boże, jest! Jest, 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 jak on to zrobił!
A więc powietrze.
Wszystko po tym skoku Kamila Stocha, który przypieczętował zwycięstwo na dużej skoczni.
Mogę tak w pełni świadomie powiedzieć, że tak, to były dwa najlepsze skoki tutaj, jakie oddałem.
Oszalały trybuny. I to nie tylko ich polska część.
Kamil, winner, gold! Woo! 축하합니다.
Oszaleli ze szczęścia koledzy z drużyny i sztab szkoleniowy.
Dziękuję bardzo, Kamil, for this gold medal.
Za ten złoty medal dla trenera, podobnie jak dla sportowca, to największe osiągnięcie.
For the trainer, for coach, this I think is the highest what you can have.
Kamil po złoto leciał jak po swoje od samego początku.
I daleko, daleko.
Skoczył 135 metrów i po pierwszej serii był liderem przed Austriakiem Michaelem Hayböckiem i Niemcem Andreasem Wellingerem.
Jest i Rocket, są Polacy, jest Kamil na pierwszym miejscu. Będzie dzisiaj lepiej niż ostatnio. Czyli jak? Czyli będziemy mieli złoty medal.
Nadzieje kibiców się spełniły. W drugiej serii Stoch potwierdził swoją dominację. Skoczył jeszcze dalej, o 1,5 metra i zwyciężył. Na podium wyprzedził Andreasa Wellingera i Roberta Johanssona. Dawid Kubacki był 10., Stefan Hula 15., a Maciej Kot 19.
Wiedziałem, że oddałem naprawdę dobry skok ten W tej drugiej serii. Zrobiłem wszystko, dając się po prostu no, wszystko, co mogłem i też no, liczyłem po cichu na to, że to da mi wygraną.
Polska! Biało-czerwony! Polska! Biało-czerwony!
Mamy kolejny złoty medal i myślę, że jeszcze drużynowo powtórzymy ten złoty medal dla Polski, to zrobimy dla naszych rodaków w kraju i za granicą.
Kamil Stoch jako pierwszy skoczek od 30 lat obronił tytuł mistrza olimpijskiego na dużej skoczni.
Wariować można!
Dziś naszemu mistrzowi gratulowali wszyscy, także najważniejsze osoby w państwie.
Brawa i serdeczne gratulacje dla Kamila Stocha. Wspaniałe sportowe umiejętności i wielka klasa. Brawo. Dziękujemy za złoty medal dla Polski.
Czekaliśmy, czekaliśmy i doczekaliśmy się. Brawo Kamil Stoch, złoty mistrzu. Dziękujemy.
Ogromna radość. Bardzo Ci, Kamilu, dziękujemy. Gratulujemy i oczywiście dziękujemy całej polskiej drużynie.
Wzruszenie ściska gardło, bo flaga powędruje w górę i usłyszymy najpiękniejszą pieśń. Dziękujemy, Kamil, dziękujemy trenerowi Horngacherowi. Polska jest dumna, Polska wam dziękuję.
Takie chwile są po prostu piękne, po to się pracuje, żeby takie chwile przeżywać. I teraz tą siłę trzeba wykorzystać w poniedziałek.
Na to liczą wszyscy. Skoczkowie, kibice, cała Polska.
Ależ to był wieczór w południowo-koreańskim Pjongczang. Prawdziwie biało-czerwony wieczór. Mamy w końcu ten upragniony olimpijski medal. I to od razu złoty. No i teraz czekamy na kolejny triumf. Już za 2 dni w rywalizacji drużynowej. Marcin Tulicki, Wiadomości, Pjongczang.
Tak, Kamil Stoch był dziś bezkonkurencyjny, tak jak to lubimy najbardziej. A złoto na dużej skoczni to, mamy nadzieję, nie było ostatnie słowo naszego mistrza olimpijskiego w tegorocznych zimowych igrzyskach. W Seulu, gdzie teraz się przenosimy, jest nasza kolejna wysłanniczka do Korei, Zuzanna Falsman. Zuzanno, Kamil Stoch był niezawodny, ale bez wątpienia pomogli mu także kibice i to niekoniecznie tylko nasi.
Faktycznie kibice nie zawiedli, a atmosfera w oddalonym o 150 kilometrów Seulu była równie gorąca co na skoczni. Znakomita większość mieszkających tu Polaków zdecydowała się kupić bilety i obejrzeć zmagania skoczków na żywo w Pjongczang. A w barach w Seulu skoki oglądali głównie Amerykanie i Koreańczycy i byli pod ogromnym wrażeniem znakomitej formy Kamila Stocha. To jeden z najpopularniejszych barów sportowych w Seulu. To właśnie tu spotykają się kibice, gdy chcą obejrzeć mecz hokeja, piłki nożnej czy właśnie skoki. Regularnie przychodzi tu z przyjaciółmi Gangwok Park.
Gratulacje dla Polski. W tej konkurencji startuje wielu zawodników, ale Polska jest absolutnym liderem, jeżeli chodzi o skoki. Tak więc jeszcze raz gratuluję.
Fantastyczny występ Kamila Stocha podziwiało też wielu Amerykanów. Jeff Sanders przyleciał specjalnie na igrzyska aż z Miami.
Skoczył naprawdę fantastycznie. To był jeden z najlepszych skoków, jakie w życiu widziałem. Naprawdę wciąż nie mogę uwierzyć w to, jak daleko on skacze.
Ale prawdziwa euforia zapanowała 8000 kilometrów od Seulu w Zębie, małej podhalańskiej wsi, rodzinnej miejscowości Kamila Stocha. Rodzina i sąsiedzi Kamila wierzyli, że zdobędzie dla Polski złoto.
Bardzo się tu cieszymy i bardzo nas cieszy, że to jest Łodnos, chłop górol góralski.
Podobnie było w Proszowicach, gdzie siedzibę ma oficjalny fanklub Kamila Stocha.
Nawet tym niedowiarkom mówimy, udało się!
Równie gorąca atmosfera panowała w Szczyrku, rodzinnej miejscowości Stefana Huli.
Świetne wyniki Stefana spowodowały, że od zeszłego roku właściwie jesteśmy wiernymi kibicami. Coraz więcej stref kibica. No wszyscy tylko pytają, jak Stefek skoczy. Wszyscy kibicują Stefkowi.
Bardzo wyczekiwaliśmy tego medalu. No i udało się Kamilowi obronić tytuł z Soczi. Wielka sprawa. No naprawdę jest wielkim, wielkim skoczkiem.
Liczyliśmy na Kamila, no ale ten drugi skok no, pokazał formę, potwierdził ją, że ma, predyspozycja jest, także nie dało się emocji utrzymać po prostu.
Kolejna ogromna dawka emocji czeka kibiców już w poniedziałek. Fani liczą, że znów będzie medal. Zuzanna Falcman, Wiadomości, Seul.
Wojciech Fortuna, Adam Małysz, a teraz Kamil Stoch. Trzy pokolenia skoczków i trzej olimpijscy medaliści. Skoki po złoto, srebro i brąz zapamiętamy na zawsze. Ten medalowy szlak prawie pół wieku temu przetarł Wojciech Fortuna, ale na jego następców trzeba nam było trochę poczekać. Te najważniejsze skoki Polaków przypomni teraz Marcin Szewczak.
Historyczny skok Wojciecha Fortuny. Był rok 1972, zimowe Igrzyska Olimpijskie w Sapporo, konkurs na dużej skoczni. 111 metrów w pierwszej serii i prowadzenie, którego Fortuna już nie oddał, stając się pierwszym Polakiem, który został mistrzem na zimowych igrzyskach. Na kolejny wielki sukces polscy kibice musieli czekać 30 lat, ale doczekali się multimedalisty. Na igrzyskach w Salt Lake City Polak znów latał daleko. Adam Małysz najpierw zdobył brąz na skoczni normalnej.
Jechałem tutaj po medal i myślę, że ten medal jest. Skrycie liczyliśmy właśnie na ten medal i cieszę się bardzo, że go zdobyłem.
3 dni później na dużej skoczni Małysz jeszcze się poprawił, wygrywając dla Polski srebrny medal. U progu swojej wielkiej kariery Adam Małysz ucieszył kibiców raz jeszcze.
Wysokich lotów, Adam!
8 lat temu w Vancouver znów walczył o zwycięstwo. Z kanadyjskich igrzysk przywiózł 2 srebrne medale. Następcę mistrza tym razem oklaskiwaliśmy już na kolejnych igrzyskach.
Niech leci daleko
Soczi, rok 2014. Życiowy sukces Kamila Stocha.
i niech wyląduje!
Najpierw konkurs na normalnej skoczni, po którym świętowaliśmy złoto.
Złoty medal!
Ale z Soczi Kamil wyjeżdżał z dwoma złotymi medalami.
Złoty medal po prostu.
Swoją dominację potwierdził na dużej skoczni. Znów został mistrzem olimpijskim.
Obydwa konkursy są jak sen dla mnie. W obydwu tak się czułem i tak jest do tej pory. No ale cóż, jeżeli tak jest, to jest pięknie.
Jako dwunastoletni skoczek Kamil miał jeden cel.
Chciałbym wystartować na olimpiadzie, zdobyć złoty medal. No jak na razie to ja mam jeszcze czas.
Medalowe marzenie z dzieciństwa Kamila spełniło się. Marcin Szewczak, Wiadomości.
A więcej o sukcesie naszego mistrza w specjalnym wydaniu programu Gość Wiadomości dziś w Pjongczang rozmowa z Adamem Małyszem. I przypominamy, Kamil Stoch zdobył dziś w Pjongczangu złoty medal. Pokazał nie tylko prawdziwe mistrzostwo, ale i udźwignął rosnące z dnia na dzień oczekiwania. Dlatego raz jeszcze popatrzmy w wiadomościach na jego zwycięskie skoki.
Kamilu, to jest twoja szansa. Jest! Jest! Proszę państwa, ależ to jest wielki kozak. Leć góra, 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 góra! Jest! Proszę państwa! Wariować można! Ze to jest piękne po prostu! Mamy trzeci tytuł, proszę państwa! Trzeci tytuł mistrza olimpijskiego! Ależ jest piękny, ale jest wyniosły, godny, bo tak właśnie walczył. To jest piękne, proszę państwa.
Dziękujemy, no ale liczymy na równie długie skoki już po niedzieli w zawodach drużynowych.